Aleksander Świętochowski. Pożegnanie. Czyta Edward Snopek. Bądź zdrów, maleńki, nie płacz, nie patrz tak na mnie, bo się z tobą pod młyńskie koło rzucę. Ojciec umarł, nędza nie siostra, chleba nie da, a bogata pani dziecko urodziła i mnie na mamkę bierze. Ssi, kąsaj, a ssi. Niedługo może tylko powietrze w twoje usteczka wpływać będzie. O, bodajbyś do mnie przyrósł. Bądź zdrów, aniołku. Ucałuję ci tylko buzię, rączki, nóżki. Prosiłam, żeby mi pozwolili choć patrzeć na ciebie, choć jak szczeniem pod łóżkiem trzymać i czasem pokarmić. Pani nie chce. Mówi, że chłopskie dziecko takiego zbytku nie potrzebuje. Do piersi własnej matki nie masz prawa, bo ona nie ma pieniędzy. Suka szczęśliwsza ode mnie. Śmiejesz się? Krzycz, aż do nieba. Och, co się ze mną dzieje? Zabierzcie mi wszystkie wnętrzności, a wstawcie bodaj jedną pierś. Bądź zdrów, ty żalu mój. Jak dziecko pańskie odkarmię, odbiorę cię i sprawię ładne sukienki. Niedługo, za rok. Płaczesz? Umrzesz? Będę wyła, jak wilczyca, biegała po lasach i polach. W szpitalu dadzą ci dużo mleka. Bądź zdrów, mój ukochany, jedyny. Dolo okrutna, przeciej ziemi wolno karmić swoje dzieci. Głowę płaczącej matki ujął czule duch ziemi i rzekł smutny. Ja nie zawsze karmię te dzieci, które urodziłem.